arhn.eu.
Cześć, miło mi was poznać. Witajcie w świecie Pokemonów. Nazywam się Archon, chociaż ludzie nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat zamieszkiwany jest przez stworzenia zwane Pokemonami. Niektórzy traktują je jak przyjaciół, inni toczą nimi walki. Ja sam zawodowo studiuję gry wideo na ich temat. Nieważne jednak. Opowiem wam lepiej coś o najnowszej z nich. Pokémon Black i White 2 to pierwsze w historii cyklu pełnoprawne sequele. Gry Pokémon zawsze sprzedawane były w dwóch wersjach. Każda z nich zawierała szereg unikatowych funkcji, które uzupełniały się wzajemnie, gdy w interakcję wchodziło ze sobą dwóch graczy posiadających odrębne edycje tej samej gry. Od zarania dziejów, czyli w tym wypadku od premiery pierwszych dwóch gier serii Pokémon Red i Blue, Nintendo wydawała po paru miesiącach wersję trzecią, uzupełniającą, stanowiącą pomost pomiędzy dwoma tytułami. Była to zawsze ta sama gra z lekko zmodyfikowaną linią fabularną, poprawioną grafiką i szeregiem nowych funkcji. Tak było z każdą częścią serii od jej początków w 1998 roku, aż po Pokémon Platinum w 2009. Wszystko zmieniło się, gdy Nintendo zdecydowało się na delikatny reboot marki w postaci rewolucyjnego Pokémon Black i White. Wersje biała i czarna nie doczekały się trzeciej wersji, a jej miejsce zastąpiły pierwsze w historii cyklu pełnoprawne sequele. Zanim rozpoczniemy, mała uwaga. Miałem przyjemność zagrać wyłącznie w wersję czarną gry, ale zgodnie z tradycją serii większość różnic między wersjami jest kosmetyczna lub dotyczy występującej w niej Pokemonów. Autor recenzji, czyli ja, zakłada na jej potrzeby, że wersja czarna i biała to ta sama gra. Nowe Pokemony rozpoczynają się 2 lata po wydarzeniach przedstawionych w poprzedniczkach. Po raz drugi przemierzymy region Unova, ale ten zmienił się sporo od czasów oryginału. Przede wszystkim zabawę rozpoczniemy na całkowicie nowym skrawku lądu składającym się z 3 miasteczek i pobocznych lokacji. Aspertia City, w którym mieszka nasz główny bohater, również wyróżnia się na tle innych lokacji startowych, ponieważ zawiera nie tylko centrum Pokémon, ale nawet własną salę. Jeśli jest słowo, w którym można by zawrzeć całą grę, to na usta ciśnie mi się remix. Nowe stworki zrzucają na margines niemalże świętą kolej rzeczy serii. Pierwszego Pokemona nie dostajemy od profesora, a gra szybko wrzuca nas na głębokie wody, skracając długie samouczkowe sekwencje poprzedników do minimum. Tryb historii podąża za standardową fabułą młodego trenera, który w trakcie swojej misji zebrania wszystkich 8 odznak Ligi Pokémon wplątuje się w jakąś aferę, w wyniku której będzie musiał ocalić świat. Problem gry polega na tym, że mapa jej świata nie jest gotowa na sequel rozpoczynający się w innym miejscu niż oryginał. Sposób ułożenia miast i dróg w grach serii zmuszał zawsze do podążania po ustalonej wcześniej ścieżce i stopniowego odblokowywania kolejnych lokacji. Wrzucając nas na sam środek mapy, autorzy sami wpisują się fabularnie w kozi róg.
Ich rozwiązanie jest niezwykle niesubtelne i polega na fizycznym blokowaniu nam przejścia. Nie jest to co prawda nowy wynalazek dla serii, ale w najnowszej wersji manewr ten wykorzystywany jest aż do przesady. Rozwiązania pokroju zepsutych mostów zwodzonych, których tymczasowo nie możemy przekroczyć, da się jeszcze znieść, ale gdy za entym razem przejścia zabroni nam przypadkowy przechodzień, nie oferując żadnego wyjaśnienia prócz jeszcze nie możesz tam pójść, poziom żenady znacząco wzrasta. Niestety więc nowe kieszonstworki nie wykorzystują szansy na eksplorację, zmuszając nas do mozolnego odblokowywania lokacji w kolejności wyśnionej przez autorów. Z uwagi na to powrót do znanych nam miejsc nie jest już taki emocjonujący, ale na pocieszenie część z nich otrzymała nową warstwę farby lub delikatny redesign. Całkowicie nie do poznania zmieniono za to sale. Część z nich zastąpiona została zupełnie nowymi w innych lokacjach, pozostałe przebudowano. Ponieważ bez drastycznej zmiany w formule autorzy nie mogą zdziałać wiele w kwestii podstawowej mechaniki zabawy, Nintendo i Game Freak robią co mogą, żeby urozmaicić rozgrywkę graczom w ramach eventów pobocznych. Możemy teraz stworzyć swoje własne centrum handlowe, w którym zatrudnieni pracownicy otworzą własne sklepy czy punkty usługowe i wraz ze wzrostem prestiżu zaoferują nam coraz to lepsze przedmioty. Możemy też zostać gwiazdami kina, kręcąc swoje własne popcorniaki w Pokestar Studios. Lokację Cold Storage zastąpiono międzynarodowym turniejem Pokémon, gdzie zmierzymy się z liderami sal i członkami Ligi Pokémon z Kanto, Johto, Hoenn i Sinnoh. Moim zdaniem questy poboczne, pokazy i inne konkursy serii zawsze wydawały się jej elementem najsłabszym i całkowicie nudnym. Ale nawet ja przyznać muszę, że pomysł na wspomniane wcześniej Join Avenue, w którym zarządzamy własnym pawilonem handlowym dającym nam wymierne korzyści w samej grze, był jak najbardziej trafiony. Zaktualizowano również Pokédex. Teraz w ramach gry możemy złapać aż 301 gatunków Pokémonów będących mieszanką stworków natywnych dla Unovy oraz ulubieńców z pozostałych kontynentów. Nasza pokemonowa encyklopedia otrzymała również niezwykle przydatną funkcję, która powinna była być jej częścią od samego początku. Habitat List, czyli lista siedlisk, tworzy listę Pokemonów występujących na wybranym obszarze i sprawdza dla nas, które z nich udało nam się już złapać, a których nam jeszcze brakuje. Dodatek ten jest nieodzowny przy wypełnianiu Pokédexu. Kosmetyczne poprawki dotknęły również systemu animacji. Teraz animowani są nie tylko liderzy i Pokemony, ale wszyscy trenerzy. Wszyscy otrzymali również dodatkowe klatki animacji, co daje bardzo ładny, płynny efekt. Niestety całość wrażenia psują delikatnie trącące myszką możliwości DS-a. Mimo że twórcy wyciskają z konsolki ostatnie soki, gra wygląda przestarzale. Tekstury obiektów są niskiej jakości, dwuwymiarowe sprite'y rozpikselowane. Najwyższa pora, żeby ta konsolka przeszła już na zasłużoną emeryturę.
Game Freak postanowił także pokazać środkowy palec Nintendo i ich dziwnej polityce bycia 100 lat za konkurencją. Najnowsze Pokémony posiadają system achievementów. W dość uproszczonej formie nazywanej medalami, ale koncept pozostaje ten sam. Za wykonywane czynności otrzymujemy medale, które trafiają do naszego albumu. Na zachętę będziemy również dostawać medale podpowiedzi, które, jak sama nazwa wskazuje, będą sugerować, za co jeszcze możemy zdobyć kolejne. Jest ich w sumie 200, więc zdobycie ich wszystkich zajmie osiągnięcioholikom długie godziny. Chociaż wiele ze zmian w grze poszło w zdecydowanie dobrym kierunku, moim zdaniem najsłabszym elementem pozostaje od wielu lat muzyka. Części na Game Boya miały swój niepowtarzalny, subtelny klimat. Od czasów Game Boy Advance to wszystko poszło do kosza i zostało zastąpione dziwną, pierdzącą orkiestrą denerwującą swoją pompatycznością. Chociaż najgorsze pod tym względem były edycje Rubinowa i Szafirowa, to do dziś seria lubuje się w dziwnej ścieżce dźwiękowej. Koszmarki takie jak ten wcale nie pomagają w pozytywnym odbiorze warstwy audio. Jeśli jednak wyciszymy głośniki, Pokémon Black i White 2 mogą okazać się jednymi z najlepszych gier w serii od wielu, wielu lat. Mnie wciągnęły nawet bardziej niż jej poprzedniczki i pierwszy raz od bardzo dawna świetnie bawiłem się od pierwszej minuty. Akcja rozwija się szybko i bez zbędnych spowolnień, liniowość równoważona jest przez milion funkcji pobocznych, a zrewidowany system walki wprowadzony w części pierwszej wciąż sprawia wrażenie świeżego. Nie pozostaje mi więc nic innego, jak zachęcić was do zakupu jednej z nich. Wasza własna legenda Pokémon właśnie się rozpoczyna. Świat marzeń i przygód z Pokémonami czeka. Ruszajcie więc. My zobaczymy się wkrótce.